Witam serdecznie. Pierwsze pytanko chciałabym zadać na temat festiwalu w Gdyni, gdyż mieliśmy okazję już zobaczyć wtedy na dużym ekranie po raz pierwszy. Jaki wtedy był odbiór filmu?
A no byliśmy w Panoramie Kina Polskiego, więc nie w konkursie głównym, szkoda, ale, ale i tak e, wydaje mi się, że dla niezależnej produkcji jest to ogromny sukces, spełnienie moich marzeń, więc e, jaki odbiór? No myślę, że, że nie wiem, myślę, że pozytywny.
Dobrze, mamy do czynienia z dramatem, a więc jakie problemy porusza film?
Myślę, że to bardziej jest też taka próba stworzenia pierwszego polskiego filmu kina prawniczego, czyli nie wiem, gdzieś można znaleźć jakieś, próbować sobie gdzieś wizualizować jakąś referencję, Michael Clayton, firma. No myślę, że jest to film o, o, o jakichś problemach młodych ludzi, ale nie tylko o problemach korporacji, więc, więc tak to widzę.
Dobrze, odgrywa pan również rolę głównego aktora, a więc kilka słów o pana postaci.
A młody prawnik, który bardzo, e, którego ojciec, e, profesor filozofii, wychował w jakimś takim tradycyjnym poczuciu zasad moralnych, wartości, a no jest, przeżywa jakieś zderzenie takie z rzeczywistością, z prawdziwym, realnym biznesem, z, z zasadami, którymi rządzą tym biznesem. A, no i pytanie, jaką drogę wybierze, czy, czy tą drogę takich wartości, zasad, których, którym był wierny jego ojciec, czy, czy raczej, no, czy raczej jakąś inną.
Dobra, a jak to wygląda ostatecznie wszystko tak, jak pan sobie wyobrażał?
Myślę, że tak, że to w ogóle pierwszy film jest ciężki, bo jest to zawsze debiut, więc ja akurat byłem w Wajda School w Studio Prób, więc moim zdaniem ta nazwa Studio Prób idealnie wpisuje się w, w to, co się próbuje zrobić z filmem i twórcy próbują zawsze coś, coś stworzyć. A nie zawsze się udaje, ale próbujemy i, i no myślę, że tak, jestem bardzo zadowolony. To, co sobie założyłem, udało się zrealizować, więc...
W filmie możemy również zobaczyć aktorów z pana poprzedniego debiutu Matka, zgadza się?
Tak, dokładnie. Myślę, że, że bardzo fajnie nam poszło, jeżeli chodzi o mój krótki metraż. A mieliśmy, udało się też tak naprawdę już szukając obsady do, do, do Matki, szukałem obsady tak naprawdę już do pełnometrażowego filmu, więc gdzie oczywiście udało się, udało się jak gdyby dopasować postać gdzieś też do, do pełnego metrażu, to ci aktorzy oczywiście się w tym filmie znaleźli. Oczywiście chciałbym współpracować też z aktorami, z którymi zrobiłem krótki metraż w przyszłości.